Tam. Zobaczmy sobie dla odmiany trailer Boothilla, kochani. Boothill, kurde, ja się powiem wam szczerze, z jednej strony chcę Jade w Honkaiu, ale ten trailer Boothilla, widziałem go tylko 10 sekund, jak wiecie, Boothill sobie tańczy. Nie widziałem go w całości. 2 minuty to ma w ogóle. Zobaczmy. Jak nie dostanę Robin, to lecę po Boothilla.
Jade, spokesperson for the IPC Strategic Investment Department responding.
No wydaje się super postacią. O, jest nasza pani z baru na drinki.
This is a big deal, cowboy. Of course, it'll be dangerous.
On ma kombojki, teraz się szczaiłem.
How big? IPC big enough?
You have a new bounty.
Dobra, już mi się ta nuta podoba na wejściu.
Please process it as soon as possible.
Dangerous? Well, fudge. Dangerous for who?
Ej, mam ciary, powiem wam szczerze, mam ciary, jak to widzę. Fajna muzyka.
Bring it on, baby.
McCree, no. Kompletnie odwrotność Genshina, jak widzę ten trailer. Ja pierdzielę, jakie to fajne.
Let's duel. Fair and square. Waiting in line for a bullet?
Dobra, ta piosenka trafia na playlistę.
Don't worry. This one's on me.
Jeszcze skilla pokazują, ulta. Panie, jaki on ładny.
Here, I'll give you a chance. Aim here. Just kidding, Butcher.
<laughs> Ej, to było dobre, to było dobre.
Come on.
O, Topaz. Aventurin? Boże, jak on tańczy zajebiście. Ej, tam Jade była chyba. Ta, jest, no.
That's the forking spirit.
O, grubas z IPC.
When it's time to shoot, quit yapping.
Boże, jaki on zajebisty jest.
Lock and load, or dig your own grave.
Jeszcze przez okno wyjebał.
Of course, remember to aim for the heart.
Dajcie jeszcze ulta w tego typa z IPC. Będzie animacja ulta jeszcze na koniec? W sumie była już trochę, ale taka pseudo. Ale ząbki ma prześliczne. Ty nawet, no tak, bo
Your bounty is complete. How would you like to land?
logo tego jest. On dalej spada.
Good question.
Question. <laughs> Ej, zajebiste, kupili mnie. Jaki ten trailer zajebisty był. To jest tylko 2 minuty, naprawdę, ale fajne. Myślę, że tutaj porównanie Genshina i Starlighta jest w 100% właściwe, no. Ja chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz. Jebany Honkai, no. Honkai robi to lepiej, zobacz jak.
You have a new bounty. Please process it as soon as possible.
Dobra, dam na mniejszym ekranie. Czemu to Honkai właśnie? Czemu w Genshinie takich trailerów nie robią?
Dangerous? Well, fudge.
Dangerous for who?
Myślę, czy na niego pulować. Kurde, ja jestem teraz zagmatwany. Bo chciałbym i jego, i Jade.
Bring it on, baby.
Jaki team do Boothilla? No najlepszy team jest Ruan Mei, Gala i nowy Trailblazer.
Let's duel. Fair and square.
To jest najlepszy team do Boothilla obecnie.
Waiting in line for a bullet?
Tylko że Ruan Mei ty Kuki nie przepadasz za nią, więc trzeba wymienić sobie Ruan Mei na kogoś.
Don't worry. This one's on me.
No na jakiejś harmonii wymienić najlepiej w sumie.
Here, I'll give you a chance. Aim here.
Tymczasem Genshin, Kangurek, KO Gameplay, no.
Just kidding, butthead.
Ruan Mei nigdy, spoko.
Come on.
Spoko. Nie, podoba mi się to w ogóle, że z IPC są wszyscy tutaj. Myślałem w ogóle w tym momencie, że on zje. Podoba mi się, jak on tutaj tańczy.
That's the fucking spirit.
Zaraz się wypowiem na temat teamu do Boothilla.
When it's time to shoot, quit yapping. Lock and load, or dig your own grave. Of course, remember to aim for the heart.
Dobra, spauzujemy sobie teraz. Wracając do teamu do Boothilla. Generalnie przydałoby się tak, mieć Boothilla, mieć tego nowego Trailblazera. Oraz fajnie by było mieć Ruan Mei, ale za Ruan Mei ty Kuki nie przepadasz, więc Ruan Mei trzeba wymienić na jakieś harmonii. W teorii Tingyun byłaby spoko. Bo Tingyun może ci zbuffować Boothilla, możesz ultem jeszcze ultem Tingyun możesz zbuffować Boothilla. Wydaje mi się, że Bronia to zły pomysł. Wydaje mi się, że Bronia to będzie zły pomysł. Bo ze skill pointami można chyba nie wyrobić, jest szansa, takie mam wrażenie. Byś musiała potestować, wiesz? Wiem, że advance o 100%, ale mam wrażenie, że ze skill pointami nie wyrobisz. Bo jeżeli tam wchodzi Trailblazer, który wypadałoby, żeby używał skilla, Boothill wciąga skill pointy zazwyczaj. Do tego dochodzi killer, który będzie wciągał skill pointy. No nie mów, że będą wiercić mi teraz o tej godzinie. Słychać to na tym? Na mikrofonie? Dobra, nie za bardzo, chyba że w momencie, kiedy mówię. Nie zawsze Trailblazer tego. W sensie ulta to ma wiadomo, ale chodzi mi o to, czy wiesz, czy skill pointa. W sensie fajnie tego skilla zużywać jednak na Trailblazerze, co nie, żeby mieć tego ulta zawsze.
Jakby plusem tego Trailblazera jest to, że on może mieć ulta zawsze, tylko wypadałoby skill pointa używać. No możesz pokombinować. No najważniejsze do Boothilla jest support, który zwiększy mu break damage, co nie? Czyli wchodzi do tego Ruan Mei, ale jej nie chcesz, czyli zostaje ci tylko i wyłącznie Trailblazer. Do tego dajesz sobie na przykład Galę, bo Gala jest dobrym healerem, plus Gala się będzie skalował razem z tym Trailblazerem. Ewentualnie możesz innego healera dać, jeżeli będziesz miała slota. Ale Gala wydaje się najlepszy. Bo Aventurine ci wchodzi do teamu z Acheron. Więc w sumie jak masz Galę, no to Gala może pójść do teamu z Boothillem. No Boothill zazwyczaj, no on jest solo DPS-em plus dajesz trzech supportów. Tak to mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o budowanie, no to budowanie Boothilla moim zdaniem teraz nie ma sensu, bo dopiero w następnym patchu wyjdzie prawdopodobnie dedykowany set dla niego. Więc jeśli chodzi o budowanie Boothilla obecnie, to najlepiej mu dać po prostu dwie części na breaka i dwie części na physicala. Po prostu dwa two-piece'y mu dać, co nie? Ale nie farmić tego specjalnie. Albo po prostu poczekać jak człowiek na spokojnie. Ale na początku da radę zbudować tego Boothilla, wrzucić mu po prostu dwa two-piece'y czegoś. Ale ogólnie no dedykowany set Boothilla dopiero wyjdzie w next patchu, więc zobaczymy. Ale no fajnie to wygląda. Jestem ciekaw, kurde, czy coś ciekawego jeszcze dadzą. No muzyka jest piękna akurat. Muzyczka jest przecudowna.
Here, I'll give you a chance.
No ogólnie Boothill jest drogi w utrzymaniu, biorąc pod uwagę, że on potrzebuje Ruan Mei. Bo jednak jeżeli, to jest tak, wiecie, teraz jak na przykład macie tego Dan Henga 5-starowego, on bardzo dużo zyskał, od kiedy Sparkle wyszła. Więc w tym momencie troszeczkę, kurde, żeby zrobić dobry team do Dan Henga, to potrzebujecie Sparkle. Tak samo trochę z Boothillem jest. Żeby zrobić, kurde, dobrego Boothilla, wypadałoby jednak ten Ruan Mei mieć, ale mi się wydaje, że da radę bez Ruan Mei grać. Jakby po to powstał ten nowy Trailblazer, żeby można było Ruan Mei zastąpić. Jakby ja mam takie wrażenie, że po to właśnie powstał ten nowy Trailblazer, żeby ludzie po prostu nie tryhardowali po Ruan Mei i na spokojnie mogli sobie pograć Boothillem takim free-to-playowym.
Aim here.
Fajnie to wygląda.
Just kidding, Butthead.
Ten fragment mi się podoba, jak on tutaj sobie tańczy. To też było spoko. W ogóle Jade sobie tu siedzi, to też takie dosyć trochę niespotykane, bo nie widziałem jej jeszcze na cutscence jakiejś takiej porządnej.
Whew, that's the forky spirit.
When it's time to shoot, quit yapping.
Podoba mi się to w ogóle, on ma takie ząbki fajne.
Lock and load. Or dig your own grave.
Sobie gryzie te naboje.
Of course.
Fajne to strasznie.
Remember to aim for the heart.
Muzykę też dorobili fajną. Dawno, dawno nie było tak dobrej muzyki w trailerze. Ostatnia taka dobra muzyka moim zdaniem, no to była ta od Kafki. Smaczne naboje, om nom nom nom, no. Teraz przydałby się taki mem trochę. Przydałby się mem z Boothillem, gdzie zamawiasz, kurde, tego <laughs> paczkę naboi do jedzenia. Fajnie to wygląda. Nie wiem, spróbujemy, nie wiem, zastanawiam się, czy pulować, bo w teorii gwaranta nie mam. Gwaranta nie mam, można by spróbować Boothilla w teorii. Bo niby prefarma mam na Jade, ale prawda jest taka, że nie mam w ogóle materiału do trace'ów, bo jeszcze materiały do trace'ów nie pojawiły się do farmienia. Więc w teorii jest szansa, żeby zrezygnować z Jade i wziąć Boothilla. Ewentualnie przy dobrym szczęściu można wezmę oboje. Zobaczymy. Wydaje się to dobry deal. Postać się wydaje mega fajna. Dawno nie mieliśmy The Hunta w sumie. No, przez taki długi, długi czas nie było The Hunta, bo chyba Topaz była ostatnio. Z tego, co mi się kojarzy, to chyba Topaz była ostatnio. A nie, czekaj, Ratio jest jeszcze. Sorry, Ratio. Bo Ratio i Topaz są The Huntami. No, ale no nie było tego. Nie mieliśmy jeszcze Physical The Hunta, nie licząc kogo? Boże, ta czwórka. Sushang, o. Sushang jest czterogwiazdkowym The Huntem fizycznym. Więc teraz mamy 5 stara. Jaki Lightcone na Boothilla? No wiesz co, jak ja się zastanawiam, czy przypadkiem ten czterogwiazdkowy Subscribe for More nie byłby dobry. Bo z tego, co ja słyszałem opinię, ult Boothilla służy tylko i wyłącznie chyba do nakładania physical weaknessa, jeżeli dobrze kojarzę, to chyba ult Boothilla nakłada. Albo skill jego, ale słyszałem jakąś teorię, że to chyba ult nakłada i że w sumie można tego ulta zostawić. Mówiłam? No wiem, wiem, że mówiłaś, dlatego ja się zastanawiam. Bo jeżeli ult Boothilla nie jest jakoś wymagany specjalnie, to można by zrobić to. Ale w teorii, jeżeli będą problemy z crit rate'em i z crit damage'em, to lepiej dać z tego, z Simulated Universa. Lepiej dać z Simulated Universa ten 5-starowy, bo on daje crit rate za darmo. Jeżeli będą problemy z statami na Boothillu, no to będzie trzeba tego. Skill nakłada fizyczny w ult, okej. Okej, czyli to skill, dobra, czyli ult nie. Dobra, zobaczymy, kurde, co to przyniesie. Postać wygląda fajnie, trailer jest fajny, muzyka jest fajna. Wracając jeszcze do tego motywu muzycznego. Ja dawno nie widziałem takiej muzyki i w ogóle chyba mi się wydaje, że ostatnia postać, która miała taką dobrą muzykę, to chyba Kafka była. A Kafka, no wiecie, kurde, kiedy była Kafka. No kurde, Kafka była dawno temu. Mi się wydaje, że chyba pół roku temu? Pół roku temu Kafka miała premierę? Może coś takiego. Więcej mi się wydaje, może więcej.
W 1.3, w 1.4, coś takiego. No i od premiery Kafki chyba nie było tak dobrej muzyki, moim zdaniem oczywiście. No bo no, muzyka Kafki w trailerze jest zajebista, pomimo tego, że ja za Kafką nie przepadam bardzo. Jestem takim trochę hejterem Kafki dosyć ostrym, jak wiecie. Ale ta muzyka od Kafki jest mega fajna. Zobaczymy, kurde, co tam się pokaże. Ale muzyka od Boothilla, no kurde, 10 na 10 powiem. Do playlisty trafi. Mam nadzieję, że Boothill okaże się solidny, ale z tego, co słyszałem, no dobrego The Hunta ponoć Hoyo zrobił, więc zobaczymy. Kurde, że tak powiem, Boothill usiądź mi na mordzie. <laughs>